Bardzo miło mi powitać mojego gościa w cyklu, który właśnie się w tej chwili zaczyna. Nazwaliśmy go na razie roboczo Bezbłędnie i grzecznie. Czy pan profesor to akceptuje?
Dzień dobry, jak najbardziej.
Profesor Artur Firlej, doktorant na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego, autor pracy magisterskiej, uwaga, Odmiana nazwisk polskich i obcych. To już jest dobry kierunek, w którym idziemy, żeby zmierzyć się z błędami językowymi. Wykładowca akademicki w Instytucie Filologii Słowiańskiej U J. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam serdecznie.
Chciałam pana spytać o miłość, tak naprawdę. Miłość do, do języka polskiego. Kiedy ona się zaczęła? Jaki to był etap życia i, i dzięki komu?
Odkąd pamiętam, byłem humanistą i to chyba odziedziczyłem po mojej matce, która też nigdy nie miała inklinacji matematyczno-przyrodniczych, ale właśnie humanistyczne.
Mhm. Mhm.
I od zawsze chciałem być nauczycielem. Pamiętam, że jeszcze kiedy wróciłem z zerówki i powiedziałem właśnie, że będę nauczycielem, to mama się roześmiała, powiedziała, że jeszcze kilkakrotnie się to zmieni, ale się nie zmieniło. Natomiast na dobre zaczęło się to w drugiej klasie szkoły średniej w liceum.
Nauczycielka od języka polskiego?
Tak jest, ale też okres literacki, który zaczęliśmy omawiać. Pamiętam, że weszliśmy wtedy w romantyzm i śmieję się dzisiaj, że tak jak Gustaw u Adama Mickiewicza w czwartej części Dziadów nazywa cierpienia młodego Wertera książkami zbójeckimi, tak ja faktycznie mogę po latach powiedzieć, że jest to książka zbójecka, bo właśnie moja miłość do języka polskiego zaczęła się od omawiania właśnie tej lektury na, na romantyzmie.
Mhm. Mhm.
Początkowo miałem być właśnie od specjalistą od romantyzmu, nawet wybrałem w czasie studiów takie seminarium, a pod koniec studiów jakby wykrystalizowały się właśnie moje zainteresowania i poszedłem w kierunku językoznawstwa i kultury języka też.
Mhm. I, I stąd tytuł pracy magisterskiej, tak?
Tak, dokładnie tak. Zmieniłem seminarium magisterskie na roku piątym i wtedy właśnie zacząłem pisać pracę z zakresu kultury języka.
Mhm. Poświęcimy tej pracy jeden z naszych odcinków, dobrze? Bo to też bardzo częste błędy, nie wiemy za bardzo, jak odmieniać nazwiska, zwłaszcza nie polskie, a, a często też są takie sytuacje jak nazwisko Nachtara, mówimy Nachtarzanka, to już sięgamy do, do dawnego języka polskiego, prawda?
Dobrze. Tak. Tak, i do tych form odmężowskich, odojcowskich, tak, które niestety zanikają, a szkoda, bo to piękna tradycja była.
Mhm. Mhm. Czy to znaczy, że pan jako poznaniak z krwi i kości już zostanie z nami w Krakowie?
Myślę, że tak.
Pytam to w interesie nie tylko swoim oczywiście, ale również pańskich studentów.
Jak najbardziej. Na razie jestem związany z Krakowem, z tutejszą alma mater, tak więc to się na razie nie zmieni.
Mhm. Z uniwersytetem. Czy wykorzystuje pan w swoich metodach edukacyjnych ten czas szkoły średniej?
Tak, bardzo często wracam do tego okresu mhm, i pewne tendencje, które wtedy, z którymi wtedy się zapoznałem, to staram się przekazywać dalej.
Wraca pan w pamięci. Mhm. Ja myślę, że takim elementem, który na pewno pomógł tej miłości do języka, było to, że pan ma wschodnie korzenie.
Zgadza się.
Prawda? A to zawsze osoby, które mają łączność z tamtym światem, z tamtym czasem, to mają łatwość w mówieniu przedniojęzykowego eł, albo w mówieniu takim, że wiemy, że to jest cecha albo samocha. Kiedyś też pana na rozmowę o tym wyciągnę, ale dzisiaj poświęcimy nasze spotkanie najczęstszym błędom językowym Polaków.
Rzeczywiście można statystycznie powiedzieć, jakie Polacy, Polacy najczęściej błędy językowe popełniają. I jednym z takich błędów jest y, oczywiście taka dziwna kontaminacja w każdym bądź razie. Y, nie wiadomo dlaczego, ona właściwie powstaje z połączenia dwóch innych fraz, tak? Czyli bądź co bądź i w każdym razie. I każda z osobna jest oczywiście poprawnym wyrażeniem, natomiast zbitka w stylu w każdym bądź razie już, już nie.
I w zasadzie nie wiadomo, co znaczy, bo, bo bądź co bądź znaczy co innego, a w każdym razie <laughs> też odrobinę co innego.
Zgadza się, tak. Co innego.
I wtedy trzeba by zapytać, co autor ma na myśli.
Tak.
Zdejmowany z dachu ten eternit i wywożony jest w workach i
A kolejny często popełniany błąd?
Kolejnym takim błędem, który obserwuję zwłaszcza u, u moich studentów też, czy, czy uczniów w szkole średniej, to jest y, okres czasu.
Mhm.
W tym okresie czasu, tak, i, i właśnie, to jest ten pleonazm, czyli to przysłowiowe masło maślane, bo przecież y, wystarczy powiedzieć odcinek czasowy, tak, czy w tym odcinku czasowym.
Masło maślane, tak? Mhm.
Natomiast okres już sam w sobie zawiera przecież kategorię temporalną, czyli czasową.
Mhm. No tak, ale też rok czasu i tydzień czasu.
No właśnie.
<laughs> To jest, to jest ten sam worek, prawda, błędów.
Tak, zgadza się.
Kolejny?
Często słyszę, jak Polacy mówią w dniu dzisiejszym. To jest takie połączenie w stylu, nie wiem, moja osoba, tak, czy w miesiącu maju, Mhm.
Mhm.
na przykład po polsku tak nie mówimy, wystarczy powiedzieć dziś, tak, albo w maju.
Mhm.
To zastanawiałem się nawet, czy to nie jest jakaś kalka z języka niemieckiego, bo Heinrich Heine, niemiecki poeta romantyczny, znowu wracamy do romantyzmu, napisał w jednym z swoich wierszy Im wunderschönen Monat Mai, czyli w cudownym miesiącu maju.
Mhm. Mhm.
Ale po polsku tak nie powiemy, tak, tylko w maju.
No tak, tak. Albo też spotkałam się kiedyś z takim expose osoby przed mikrofonem, czy zechcą Państwo posłuchać moją osobę.
<laughs> Tak.
To jest.
Kolejny błąd?
No, kolejny błąd to jest niewłaściwe używanie leksemu bynajmniej.
Mhm.
Bardzo często mylimy bynajmniej z przynajmniej, tak? A przynajmniej znaczy co najmniej, więc jakby używanie bynajmniej w tym znaczeniu jest błędem językowym.
Ale musi, musi pan profesor przyznać, że między by a co jest niewielka różnica, bo to jest kolejna literka w alfabecie, więc właściwie nie wiem, o co kruszymy kopię.
O właśnie, wywołała Pani kolejny temat, bo notabene doświadczenie z zeszłego tygodnia. Prowadziłem zajęcia online właśnie z moimi maturzystami.
I jak pan to przeżywa?
<laughs> To za chwileczkę. I y, użyłem właśnie tego związku frazeologicznego, że nie ma o co kruszyć kopii. Chodziło mi tam o jedno z zagadnień literaturoznawczych i okazało się, że ten związek jest absolutnie nieznany. Najpierw parę osób zapytało mnie zdalnie, zgadza się w tym sensie, o, o, o co mi chodzi, tak?
W tym pokoleniu.
Kolejne osoby zaczęły dopytywać, o jaką kopię, tak więc jest to rzeczywiście już chyba związek frazeologiczny w tym pokoleniu zanikający, nieznany.
Mhm. Mhm.
A nie mówiąc już o etymologii, tak? Bo jeżeli nie rozumieją znaczenia przenośnego, to tym bardziej etymologii.
No tak, to już, to tym bardziej. Mhm. A jak pan profesor reaguje, mając właśnie kontakt z młodzieżą w większości w tych przygodach edukacyjnych na, na takie bardzo często powtarzane jeszcze raz? Jeszcze raz? Jeszcze raz? Jak pan profesor na to reaguje? Poprawia pan, czy już, czy już nie?
Czasem zdarza mi się przejść obok tego <laughs> obojętnie, ale rzeczywiście jest to tendencja coraz częstsza, tak?
Bo to jest coś nowego, takiego, nie wiem, czy można to nazwać błędem.
Mhm.
No na pewno, na pewno nie jest to bardzo y, eleganckie.
Tak, jest to jakieś złamanie etykiety językowej.
Prawda? Tak, złamanie jakie to...
A już nie mówiąc o nauczaniu zdalnym, bo tutaj rzeczywiście nagminnie pojawia się co jakiś czas osoba, która włącza się do dyskusji i mówi jeszcze raz.
Mhm.
<laughs> Tak więc
Nie ma pan takiego odruchu, że tak coś chciałby pan zrobić, ale nie wypada?
kilkakrotnie już odpowiedziałem, że jak najbardziej, tak? I powtarzam wówczas frazę, która została źle zrozumiana albo po prostu nieusłyszana.
Mhm. Mhm. A ten taki, no nie wiem jak to nazwać, ale no nawet nie umiem tego opisać. W sensie. Chodzi mi o ten dwa słowa w sensie.
Tak, też to się pojawia. Ja właśnie tu mówiłem przy okazji tego frazeologizmu, tak? O co kruszy, nie ma o co kruszyć kopii, to właśnie usłyszałem w sensie, <laughs> tak?
Mhm.
I, i, i po...
No to się zgadza. No tamta osoba nie rozumiała, to pan nie rozumie, to teraz jest jeden do jednego.
No właśnie, więc po prostu wyjaśniłem, tak?
To była taka tylko reklama i zachęta naszych spotkań, bo przecież nie może pan wszystkiego w tej, w tej, z tego swojego zbioru y, przeczytać i powiedzieć, bo mam nadzieję, że będziemy się spotykali i będziemy omawiali każdy z tych błędów w taki sposób, jak nikt tego lepiej niż pan nie wie, jak poprzez anegdotę czy zabawę, bo wtedy właśnie, wtedy właśnie najłatwiej zapamiętać takie błędy, prawda?
Lub zapamiętać to, żeby, żeby ich nie, nie robić. Jak na przykład słynna anegdota odnośnie do błędu w cudzysłowie, w cudzysłowiu i nie wiadomo, <laughs> która forma jest dobra. Jest do tego anegdota, też na pewno pan ją zna.
Tak, zgadza się.
Właśnie.
Natomiast ten błąd to jest kolejny, który, który bardzo często występuje wśród Polaków i rzeczywiście zawsze powtarzam i studentom, i moim e, abiturientom szkoły średniej, tak, że w cudzysłowie, tak jak w cudzym słowie, tak?
Mhm.
Czyli, czyli tutaj analogicznie właśnie nie w cudzym słowiu, tylko w cudzym słowie.
Mhm. Albo eleg- mhm.
Analogicznie do wrowie, a nie wrowiu, tak?
Mhm. No właśnie, tak. Elegancko w rowie, ale też można jeszcze znaleźć inne porównania.
E, tak, bardziej <laughs> dosadne.
<laughs> To bardziej dosadne, chętniej zapamiętywane.
Zgadza się.
Zespół Artur Baletów.
Czasem bardzo prozaiczne i bardzo bolesne, jest wystawa.
Jak można tyle fascynacji w takiej nie pamiętam, ale to już przepadło.
I to wystawa, którą
Musi pan znajdować dla nas czas raz w tygodniu, żeby opowiadać o błędach językowych, a zwłaszcza tym w mojej opinii, w moim odbiorze najczęstszym, kiedy mówimy złą datę.
Z przyjemnością.
Kiedy mówimy nie.
O właśnie, tak. Często mówi się na przykład w roku dwa tysiące trzynastym, tak? Zamiast dwa tysiące trzynastym. Nie wiem zupełnie dlaczego, bo jednak nikt nie powie w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, tylko tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym.
Ja myślę, że to się wzięło stąd, że przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni my, Polacy, mówiliśmy, że jest rok dwutysięczny. I to była wystarczająca ilość czasu, żeby zapomnieć o regułach gramatyki.
Czyli ten ostatni rok dwudziestego wieku, tak? To spowodował.
Tak, tak. No bo trzysta sześćdziesiąt pięć dni mówiliśmy, że jest rok dwutysięczny.
Mhm, mhm. Mówiliśmy w dwutysięcznym, tak.
Im więcej lat tego kolejnego wieku przybywa, to błąd istnieje. Że już był czas, żeby się o tym albo dowiedzieć, albo jakoś spróbować eksplorować tę tę dziedzinę wiedzy.
Tak, no i niestety dalej jest powtarzalny. Mhm.
Więc nie wiem, czy to pana przekonało, ale ja sobie to na własny użytek tak wytłumaczyłam, że skąd się to wzięło właśnie z tego codziennego mówienia przez tyle dni rok dwutysięczny, więc potem łatwo dokleić dwutysięczny pierwszy.
No jest to logiczne wytłumaczenie, tak.
A nie nagle. No jak to? No, idzie pan w grudniu, w ostatnim dniu grudnia spać i w dwutysięcznym roku, a budzi się pan w dwa tysiące pierwszym.
Mhm.
No, bardzo dziękuję za to spotkanie. Tym żartobliwym jednak akcentem kończymy, rozpoczynając cykl Bezbłędnie i grzecznie.
Również. I liczę na kolejne spotkania. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję bardzo. Do zobaczenia.